Siemaneczko, widzę, dostaliśmy update, który jest dosyć sporawy, ma dużo ciekawych rzeczy, nie ma casha, ale są inne ciekawe rzeczy, które sobie omówimy. Karnet nie został wyrzucony, ale zostały dodane do niego rzeczy, co jest bardzo ciekawe. Szybki step, zapraszam Was na drugi kanał Craft CS2, gdzie też będzie dużo kontentu właśnie z nowego teraz karnetu i ciekawych rzeczy. I szybki wstęp, Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów. Link do strony oczywiście w opisie, macie tutaj darmowe 10 dolarów wraz z moim kodem ELzard przy wymianie. Strona nie wyższa ceny naklejek, więc wymienicie dużo przepięknych craftów. Jest tego na stronie od zawalenia, dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem ELzard dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu 100 dolarów, darmowe 35 dolców. Link w opisie, a my przechodzimy do filmu. Dostaliśmy duży update, co ciekawe, w karnecie dodali kilka rzeczy, dodali kolekcję, dodali nową skrzynkę, więc ja już ją zaraz odbieram, żeby ją za tydzień sprzedać i polecam wam grać, bo do którejś godziny będzie naprawdę miało super cenę. Teraz karnet będzie się znów zwracał i powiem wam tak, to jest trochę głupota, bo znów farmią karnet, nie wiem, o co im chodzi, ale jest naprawdę ciekawe, będzie o tym dużo filmu, będziemy to omawiać na pewno. Teraz omawiamy to szybko, w nocy ten film wlatuje. Zobaczcie, co dodali. Nowy drop collection. Są to trzy kolekcje, które będziecie mogli po prostu zdropić z gierki. W ogóle nie mogę w to jakoś wejść, tylko takie kwadraciki widzę, znaczy prostokąty w sumie. Są takie nowe kolekcje, które będziecie mogli dropić teraz w po prostu puli dropów. Zobaczcie, co ciekawe. Więc tak naprawdę co weekend te skiny będą mogły do was lądować, a te skiny naprawdę są ładne, więc to akurat jest zajebisty update, to mi się podoba. I już przechodzimy do CS-a, wam pokażę, co się dzieje w CS-iku. Co się dzieje w CS-iku, jak to wygląda. Przy okazji odbierzemy skrzynki. Patrzcie, dodaj nową skrzynkę, i zaraz wam pokażę, co w tej skrzynce jest. Jest limitowany nowy skin, który jest taką pompą i no tutaj zmienia kolorki i różne rzeczy. Ona jest ogólnie obrzydliwa. Reszta rzeczy została, jakby. I dodaj nową skrzynkę. Na start ja sobie już ją podbieram, dacie mi tutaj chwileczkę. Generalnie update jest spoko. Generalnie update jest spoko, ale powiem tak, oczekiwałem czegoś jeszcze lepszego. Oczekiwałem przed, wiecie, jakiejś zapowiedzi, że wyrzucą cały karnet, dadzą coś nowego, żeby tutaj coś ciekawszego i że wyrzucą te stare itemy, ale no póki tak nie mam. Wiecie co, mi się wydaje, że będą tak stopniowo wyrzucane, na przykład będzie jedna kolekcja raz znikać, będzie się nowa pojawiać i taki jest plan na ten karnet, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, jak oczywiście będzie w praktyce. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. I tak, pokazuję wam, co jest w tej nowej skrzynce. Generalnie AWP Printstream, kosa, czyli jakaś po prostu kosa. W ogóle to jest, tak dziwnie tu wygląda, nie sprawdzałem, co to jest. Może być kosa, glovesy, nie wiem, co to jest, więc to wam jeszcze nie powiem. Ale jest tak, AWP Printstream, no przepiękne to jest. Famas Bad Trip, bardzo fajnie to wygląda, powiem wam tak, ten skin jest przekozacki, od zawalenia pewnie będzie craftów z tym wszystkim. Taki umpik, też dosyć spoko, co by tutaj nie mówić. Taki gloczek, moim zdaniem ładny. Taki kałaszek, giga, giga mocarny kałach moim zdaniem, giga fajny, mi się on się bardzo podoba. P90 słabe, Galil moim zdaniem słabe, czyli to jest moja opinia. Nowa, przekozak, przekozak nowa, fajna skrzynka generalnie, no Zeus, no Zeus.
Dygiel, moim zdaniem też bardzo fajniutki. Taka tutaj pompka średnia może być, MP9 brzydkie, USP moim zdaniem brzydki, P2000 brzydkie, SSG spoko, ciekawe, Mac 7 brzydki, M4, ciekawo podzielone zestawy, ale nic takiego mocnego. I dodali dodatkowo kolekcję Traina, bo generalnie nie wiem, czy wiecie, ale wchodzi Train i wyrzucają już tutaj Vertigo, więc taka nadchodzi zmiana i już wam pokazuję skiny z tego Traina. Galil zielone jabłuszko, taka petka brzydka moim zdaniem, brzydkie P90, brzydka CZ, brzydki AUG, no, pompa taka se brzydka, brzydki Umping moim zdaniem, brzydka to też ta pompa, brzydki Glock, brzydki Famas, bardzo, bardzo fajny tek, naprawdę śliczny tek pod białe zestawy, arcydzieło. Mac może być, spoczko, no, Zeus nie będę komentował, M4, giga średnia, nałamane na słabe jak dla mnie, fajna MP9, fajnie jak tutaj zobaczcie, jak to błyszczy. I co? I taka AWP-czka, no to jest akurat arcydzieło. Co by nie mówić, ta AWP-czka to jest arcydzieło. Więc co, tak to wygląda. Tyle z tego update'u tutaj. Fajne jest to, moim zdaniem naprawdę fajne jest to dodanie tutaj do karnetu właśnie tego dropu. I co? I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Generalnie jeszcze dla ciekawych, Shanghai dalej jest w CS-ie. Shanghai dalej jest w CS-ie. Czekajcie, przechwycę wam ekran. No ten dropy to są przekozacka rzecz. Coś tutaj takiego mocno ciekawego. Chyba są najciekawsze rzeczy, więc co? Widzowie, strzelcie subika za szybkie info, za czuwanie i napiszcie ocenę, co wy sądzicie o tych zmianach. I strzelcie oczywiście pilnie subika na kanale i na drugim. Pozdro!